Można u nas wypożyczyć łóżka, wózki, kule, materace przeciwodleżynowe. Mamy też sporą bazę informacji na temat, gdzie można jakąś pomoc uzyskać.
Tato już ma drugi udar. Ja siostra cioteczna też po udarze. Akurat miała udar. Często przybywam u rodziców. Jest to spowodowane może tym, że mam obydwoje chorych. Daj zaraz tacie zaniosę. Otrzymałam łóżko, łóżko nowoczesne, nowe, które bardzo pomogło mojemu tacie, bo leżał na, na wersalce nierozkładanej, gdzie było mu ciężko się podnosić, w ogóle obracać się. A tutaj ma możliwości duże. W danym momencie, jak człowiek zawierzy Bogu do końca, postawi odpowiednią instytucję, postawi odpowiednich ludzi.
Łóżko takie, wiadomo, że jest, jest drogie, rodzin nie stać na kupienie nowego. Pomoc drugiemu człowiekowi, no to jest naj, największe chyba szczęście.